Cześć, jestem Blue i Sześciany, a oto odcinek z... Nietypowy, bo to jest poradnik. Dokładniej, jak zrobić swojego własnego skina. Wkurza mnie to, że cały czas ludzie grają tymi swoimi Alexami, Steve'ami. Istnieją serwery, które tylko są przepełnione nimi, więc chciałbym to zmienić. Tutaj wam pokażę poradnik, jak na tym... Tutaj zrobić skina. Link w opisie. Jeżeli nie zapomnę, chyba nie zapomnę, bo to szybko będzie zrobić. Dobrze, tutaj pokazuję. Tutaj możemy wziąć sobie randomowy. Tak, randomowy. Możemy wziąć swój własny z pobranych. No i tutaj wybiorę sobie ten. Ten tutaj takiego skina pandy. Tutaj jest randomowy. Cały czas takie misie pingwiny pojawiają się. Ale ja nie chcę jego. To może... Tutaj można tak zrobić, że wybranych. Tutaj mamy na przykład taką zbrójkę. Zaraz wam pokażę, jak to dokładnie zrobić. I tutaj można znaleźć i na przykład po polsku tutaj działają jakieś słowa. Enter. Wezmę tutaj jakiegoś bałwana. Znaczy nie w tym sensie bałwana, że kogoś głupiego, tylko Snow Golema. Znaczy nie mogę znaleźć bałwana, to zrobię żelaznego golema. Tutaj mam takiego ładnego żelaznego golema, który chce iść na wyprawę do Netheru, ale przypomniał sobie, że są pigliny, więc ubrał złotą zbroję. I tutaj pokażę wam całą frajdę.
Jeżeli chcecie pomalować od środka zielonego golema, to możecie wyłączyć tutaj. I teraz nie widać tej zbrojki, jeszcze trzeba tutaj <clears throat> nacisnąć, żeby teraz zmieniać. Możemy teraz mu zrobić bardziej czerwone oczy. Nie aż takie czerwone. I tutaj ta druga warstwa <clears throat> to jest po to, że w Minecrafcie, kiedy wybieracie w ustawienia, nie ustawienia, chyba ustawienia i wybierz sobie skórkę, to można wyłączyć sobie lewą nogę, prawą nogę. <clears throat> To polega na tym, że tą górną warstwę to możecie jakby zdjąć. I na przykład z tym nosem to można tak zrobić, że zdejmij czapkę i wtedy nie będzie tego nosa i będziesz tak wyglądać. No i jeżeli chcesz zrobić tak, że nie pasuje ci tutaj, to możesz sobie teraz tak zdjąć i tutaj pomalować sobie, żeby tak był idealny. Tutaj jest moim zdaniem idealny, możemy mu poprawić coś. Naszyjnik możemy mu zrobić. Można teraz mu tak zdjąć ręce. <clears throat> Nawet głowę. <clears throat> Tak brzydki ten łańcuch, ale szybko robię, to możemy sobie wziąć takie czerwone jak jego oczy. <clears throat> O! Teraz jest tak ładnie. I możemy założyć jemu zbroję. Tutaj możemy zrobić jeszcze jedną warstwę jakąś, ale to tylko po to, jeżeli będzie chciał znowu poprawić sobie tego skina, to będzie mógł wziąć z pobranych i sobie tutaj włożyć, to będzie tutaj to oddzielone. Będzie mógł sobie tą zbrojkę usunąć albo tego golema. <clears throat> Tutaj. Teraz pokażę to na tym. Tutaj to można zrobić tak, że całą główkę możesz na przykład zarysować. Dobrze. Teraz widać. Tutaj jeżeli chcesz pofarbować sobie. No nie.
No to już nawet nie pamiętam do czego. Tutaj chcesz wybrać sobie całego czerwonego skina. To możesz tak sobie zrobić. Ale usunął sobie golema. Tutaj minusem jest tego, że nie można cofać polem. Aha. Tutaj możemy tu... O, taki będzie ładny. Lodowy golem. To jest taki ładny lodowy golem. Tutaj jeszcze zrobimy tak, żeby... Okej. O, jak ładnie. Słuchawki możemy mu zdjąć, bo to jest poważny golem, który nie słucha muzyki sobie podczas walki. O! Jeszcze hełm można mu zrobić, ale tego teraz nie zrobię. Możemy tutaj dodać jeszcze kolejną warstwę, ale już opowiadałem wcześniej, na czym to polega. <clears throat> I tutaj możesz sobie pobrać, tutaj muszę zapisać. I zapisałem sobie tego teraz skina. Zaraz pokażę wam, jak dodać. Jeżeli chcecie sobie mieć takiego golema na biurku, dobrze mi się włącza? Nie, to nie jest to. Nie, to jest to. Myliłem się. To tutaj możecie takiego golema za 25 dolarów sobie. Znaczy taką figurkę i mogę sobie takie coś kupić sobie. Takiego fajnego golema. Tutaj tak sobie siedział na biurku. Osobiście nie wiem, jakiego to jest plastiku, ani tworzywa, że 25 dolarów, ale może za wysyłkę. Bo 25 dolarów to trochę drogo za plastikową figurkę. Ale może to chodzi o dosyłkę, nie jestem pewien. Bo to chyba jest... Chyba, bo ja nie jestem w 100% pewien, ale to jest chyba amerykańskie. Jeżeli dolary.
Dobrze, teraz wam pokażę, jak takiego golema dodać sobie do Minecrafta. Tutaj. Tutaj, tak? Robimy. Bierzemy sobie z pobranych dokument. No, mamy takiego ładnego golema. Można też zrobić, żeby był smukły, czyli miałby po prostu cieńsze ramiona, ale też taki mocarny lodowy golem, więc ma takie bicepsy, więc musi mieć szerokie ramiona. Tutaj możemy nazwać. Tutaj możemy nazwać, ale nie ma żadnego. Lodowy golem. I tutaj, jeżeli zapiszemy sobie i poprawimy tego skina później, to możemy edytuj i przeglądaj i możemy znowu na tego nowszego, ale nazwa się zachowa. Zapis i użyj. No. Dobrze, myślę, że wam się bardzo przyda ten poradnik, żebyście już nie byli żadnymi Steve'ami, Alexami, żeby mieć swój własny oryginalny styl, bo styl i skin. Bo myślę, że to jest lepiej mieć swojego własnego skina, a nie jak brzydki burak cały czas mieć tylko jednego skina. Jeżeli chcecie, to możecie mi napisać na e-mailu, też link w opisie, żebym mógł dla was zrobić skina za darmo. Bo ja nudzę się czasami i robię sobie skina, ale nie mam pomysłu, co to mógł dla was zrobić przy okazji. Więc myślę, że wam się kiedyś przyda w przyszłości, oby jak najszybciej ten poradnik. Link w opisie do tego i do e-maila, żebyście wysłali mi propozycję, żebym mógł dla was zrobić skina. Myślę, że to wszystko. Pokazałem wam wszystko, co najważniejsze. I z tego korzystam. A, tak, dwie rzeczy jeszcze. Z tego korzystam, dlatego, bo korzystam z polskich i z masy z takich rzeczy korzystałem bardzo dużo. Ja osobiście uważam, że to jest najłatwiejsze do zrobienia.
Pierwsza sprawa. Druga. Wyślę wam link w opisie do gościa, który dzięki niemu no to poznałem tego. On na końcu pokazuje, jak dodać skina do Minecrafta, ale to było jeszcze przed tym, zanim skiny weszły do launchera. Trzeba było bawić się w... Tak samo jak Optifine'em, że trzeba było się bawić coś w folderach. Dajcie mu suba i łapkę w górę, bo czemu nie, o, fajną robotę zrobił. I co? Myślę, że to wszystko. Linki na dole. Co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!